Volkswagen Transporter ma wiele zalet. Niestety jego wady zaczęły w końcu wychodzić na wierzch.
E, skrzynia biegów ok, jest w dobrym miejscu w tym sensie, że łatwo się ją zmienia, ale to wszystko to jest po prostu jakaś tragedia. E, słuchaj, nie wiem, co mam zrobić z nogą. Czy ja mam siedzieć tak, rozumiesz, czy tak, czy tu mam wziąć nogę, czy tak, wiesz, cały czas zahaczam kolanem, wiesz, o tą, o tą skrzynię, nie?
Ale ja mam, ja mam, ale ja mam to samo. Popatrz, ja tak. Po pierwsze, przy każdym dohamowaniu ja walę w ten twardy plastik kolanami. Ja wiem, że tu jest airbag.
Tak?
O właśnie tak. Dziękuję, aż, aż czapkę zgubiłem. Puszon. Ja ci się odwdzięczę za ten plastik. Druga <laughs> No tak, ale to chyba nie jest dobre, że widać, gdzie kto siedział.
Ej, od razu widać, gdzie siedziałeś.
Schowek jest okej, całkiem, ale jest tylko jeden. A tu jest tyle miejsca. Tu można było coś zrobić. Tutaj mamy w drzwiach, ale to nie wystarcza. No, jeszcze, jeszcze jeden by się przydał.
No i do tego jest e, e, tak daleko, że właściwie potrzebuję ciebie, żebyś tam coś do niego zajrzał.
No, no tak, no bo musisz sięgać naprawdę mocno w prawo. A jeśli chciałbyś sięgnąć tam głęboko, to już beze mnie sobie nie poradzisz.
Słuchaj, nie tylko schowek jest jeden, tu jest jeszcze jedna rzecz, zobacz. To jest <laughs> uchwyt na kubek, rozumiesz?
Ale co to? Ale, ale to ja kola...
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Co ja mam? A co ja mam teraz z kolanem zrobić?
Po, poczekaj, tutaj może siąść druga osoba. Wtedy, jak będę sięgał po kawę, to zbliżam się niebezpiecznie do krocza pasażera. Pasażera. Do krocza pasażera się zbliżam niebezpiecznie i to wcale nie jest fajne, bo on siedzi blisko mnie.
Ja bym cię pozwał, ale ja bym cię pozwał.
Dokładnie. Do tego jest tylko jeden e, uchwyt na kubek, więc tylko ja sobie mogę zrobić dobrze, a ty już niestety musisz trzymać w ręku.
Jak to? Nie ma drugiego?
Nie ma nic, kompletnie. Absolutnie nie ma drugiego schowka.
A tu?
Nie, tu nigdzie nie postawisz, no. Także to są małe, małe schowki, naprawdę tragedia.
Wada jest jeszcze jedna. Ja ci, ja ci nie skończyłem z siedzeniami. Okej, na piętnaście dwadzieścia kilometrów pasażer, spoko, dam radę. Ale sto sto pięćdziesiąt kilometrów fotela nie da się ustawić w żadnym kierunku. Poza tym one są... Żeby siedzieć wygodniej przez te kolana i tak dalej, to ja musiałbym mniej więcej tak. To i tak nie smyrasz po lewym kolanku, jak sięgasz po kawę.
<laughs> Powiem ci, że y, z tymi siedzeniami rzeczywiście masz rację. Ja mam wrażenie czasem, że jadę jak na beczkowozie, wiesz, strasznie wysoko to po pierwsze, no ale to jeszcze nie jest, nie jest tak najgorzej, ale są rzeczywiście potwornie twarde.
Dobrze, żeby nie było tak źle. Jest jedna rzecz, która nam się tutaj podoba. Oto.
Tak.
Mamy papierki.
Podjeżdżasz, fakturka, rozumiesz, wkładasz papierek.
Proszę bardzo. I ona się nie suwa. Długopisik. Gdzie długo... A, długopisik już nam się zsunął. <laughs>
Już nie wsadzimy. Jeszcze, jeszcze jedna rzecz, dawaj, wyciągaj drobniaki. Wyciągaj drobniaki. Tu jest takie miejsce, słuchaj, w którym można wrzucić sobie drobne monety, prawda?
Nie mam.
Ja sobie wrzucam, poczekaj, ja sobie wrzucam drobne monety i teraz patrz.
Wszystkie, wszystkie drobniaki oddałem tobie. Ale jak to fajnie gra.
I to tak będzie całą drogę ci grało, rozumiesz? Jak mocniej podskoczysz, to wszystko wypadnie.
<laughs> Ale to później, słuchaj, ale później robisz tak.
Więc trzyma się
Jak tutaj powrzucasz dużo, zrobisz kilka kursów, to na podłodze znajdujesz sto złotych.
wszystko, dokładnie.
<laughs>
W końcu po długich poszukiwaniach znaleźliśmy faceta, który zgodził nam się dać na gębę sporą ilość jabłek.
O kurde.
Bożeż ty.
Ja pierdzie. A jak pachnie ładnie.
Jabłuszko. Wiesz co?
No.
Obudziłeś mnie o czwartej, sam zapakuję.
Oto? Podczas gdy Puzon odsypiał poranne wstawanie, ja wziąłem się za robotę. Namówiłem faceta od jabłek, aby wrzucił nam cały towar do naszego transportera. W naszym modelu, czyli przy długim rozstawie osi i niskim dachu, przestrzeń ładunkowa ma powierzchnię pięciu metrów kwadratowych, a objętość sięga ponad sześciu metrów sześciennych. Możemy załadować towar o masie jednej tony.
Samochód był już wypchany po brzegi jabłkami, więc ruszyliśmy w drogę, sprawdzając przy okazji, jak jeździ obciążony transporter.
Ej, ja już czuję, że on inaczej tutaj, wiesz, te dołki wybiera.
No czuć go w ogóle, wiesz, z tyłu, że coś ma na pace, ale teraz zobaczymy, może nie będzie źle. No dobrze, jedziemy na targ. E, na targu mamy umówione miejsce i za chwilę te wszystkie, e, te wszystkie e, jabłka, które mamy.
Wypakujemy go po pierwsze, wszystkie jabłka, które mamy do sprzedaży. Będzie się działo, mamy wagę, mamy jabłka.
Tak.
Wszystko mamy.
E, z wagą to bym ci nie zakładał. E, <laughs> jeszcze czegoś nie wiem.
Mamy dwie. A ty, ty nawet nie wiesz, ty nawet nie wiesz, jaka jest waga.
Dobra.
Ty jeszcze nie wiesz o jednej rzeczy, ale to będzie, och, to będzie słodka niespodzianka na koniec.
Dobra, to mi pokażesz na miejscu.
Volkswagen zapakowany po brzegi naprawdę jeździ przyzwoicie. Zmieściliśmy w środku sześćset kilogramów jabłek i nie było to nasze ostatnie słowo. Teraz musieliśmy te jabłka sprzedać. Niestety zapomnieliśmy, że wygląd stoiska też się liczy. Puzi, słuchaj, może to i nasze stoisko jest żałosne.
Jest bardzo żałosne.
No dobrze, ale mamy jedną rzecz, której nikt tutaj inny nie ma.
No.
Jaką? To zobaczysz za chwilę. A na razie zamknijmy to wszystko i bierzmy się do roboty. Stary, mamy takie coś.
Dobra, co masz?
Mamy cukiereczki jedne, mamy cukiereczki drugie.
Ja pierniczę, stary. I co, i co, i, i co ty chcesz z tym zrobić?
Jak to co? Do każdego kilograma jabłek albo dwóch kilogramów, proszę bardzo, częstujemy się cukierkami. A kto to ma na tym bazarku? Zobacz, oni tutaj są nastawieni na handel, na sprzedaż i tak dalej. A my mamy handel, ale zachęcamy. Bierzcie od nas, bo od nas to jest dobre i słodkie.
To najgłupszy pomysł, jaki słyszałem. Robimy szyld. E, po ile my sprzedajemy te jabłka?
Tam mają po dwa pięćdziesiąt.
Przecież my je kupiliśmy po trzy.
To nasz producent kupił po trzy, a nie my. O! No i to jest dopiero reklama. Zapraszamy na jabłka i cukierki. Proszę bardzo.
Ale ładne jabłka.
Okej. Pierwszy klient nas olał.
Tak.
Dzień dobry, pyszne jabłka i cukierki gratis, zapraszamy.
Może jabłuszka, bardzo proszę. Bardzo ładne. Ile my tego mamy? Tak ogółem, razem z tym, co w samochodzie.
Razem z tym, co w samochodzie, jakieś sześćset kilo.
Yy, I mamy to sprzedać dzisiaj.
Tak.
Musimy, musimy wziąć sprawę w swoje ręce. Nie mamy drobnych w ogóle. Ja nawet nie ma, ja nawet nie mam portfela, słuchaj, ze sobą.
Poczekaj. Godziny mijały, a nas omijali wszyscy klienci. Gdy już prawie straciliśmy nadzieję w nasze umiejętności, w końcu pojawiła się ona, nasza pierwsza klientka. Proszę bardzo. Później jabłka kupiło też kilku innych klientów.
Tak, dajemy gratis cukiereczki, bardzo proszę.
Tofi albo landrynki.
O, są tofi, są tofi, są landrynki.
Zapraszamy. Proszę, proszę sobie wybierać. Daj mi to.
Słuchaj, yy, <laughs> nasz biznes nam trochę nie wyszedł.
No, powiem ci inaczej. Biznes wyszedł nam, ale bokiem.
No dokładnie, słuchaj, ale poczekaj, po, poczekaj, poczekaj, podliczmy, podliczmy, podliczmy ile, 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 ile nam wyszło z tego wszystkiego.
Dobrze, to ja, to ja będę, wiesz, ja ile my sprzedaliśmy?
Poczekaj, poczekaj, ja mam tak, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć złotych.
Sprzedaliśmy trzy kilo jakieś trzydzieści deko, trzy kilo trzydzieści, trzy dwadzieścia, coś takiego poszło.
Coś mniej więcej. Yy,
Zostało nam pięćset dziewięćdziesiąt siedem do zjedzenia. Może wino zrobimy?
dużo wina.
<laughs> Dużo wina. Jedna rzecz nam wyszła.
No.
To nam wyszło.
Mamy dobry samochód, mamy niezły samochód, tak.
Autko jest fajne, autko jest fajne, autko jest naprawdę fajne.
Mamy dobry samochód i myślę, że, że do, do takich rzeczy zdecydowanie się nadaje.
I niedużo pali. Wystarczy nam tej kasy na drogę do domu. <laughs> No to jak ci się podobało? Nie mówię o temperaturze. <laughs>
<laughs> Bardzo mi się podobało auto, świetnie się nim jeździ, genialny silnik, naprawdę. Dwulitrowy, dobrze ciągnie, nawet załadowany samochód, świetna sprawa.
Tak, silnik fajny. Ja jestem pod wrażeniem zawieszenia, bo nawet na dołkach, jak, jak jechaliśmy na pusto, on nie skakał jak sprężyna. To jest wszystko w miarę dobrze wyważone. No i ta ładowność, przecież można półtorej tony, naprawdę sporo. Taki wół roboczy, ale musisz przyznać, że ładny wół roboczy.
I no tak, i on ma szansę stać się naprawdę kultowym samochodem, myślę, jak jego Średnicy, wiesz, bo ja ostatnio naprawdę na ulicy widziałem e, e, chyba drugą czy trzecią generację Volkswagena, e, Transportera. Był po prostu no, dobity straszliwie, ale jechał. Naprawdę ten samochód jechał.
No, ten na pewno też pojeździ. Zresztą Volkswagen jest znany z tego, że y, może to nie wygląda zawsze pięknie, ale to jest trwałe, to jest taka niemiecka precyzja.
Nie, ale ten jest całkiem ładny, słuchaj, podoba mi się.
Nie, on, on, jest, on jest naprawdę ładny, tak.
Naprawdę ładny samochód.
Wnętrze, tylko ja bym tam kilka rzeczy pozmieniał. Drugi choćby uchwyt na kubek.
Tak, y, te siedzenia rzeczywiście troszeczkę mogłyby być wygodniejsze i myślę, że mimo, że to jest wół roboczy, to jednak można by było pomyśleć, bo na przykład w Crafterze są dużo wygodniejsze siedzenia.
No i tam mamy trzy y, pojemniki na kubek, aż trzy. No ale to jeszcze dokładnie będziemy pokazywać później.
Będziemy to sprawdzać w kolejnych odcinkach, na które oczywiście Was bardzo serdecznie zapraszamy. Będziemy testować wszystkie największe samochody, jeśli chodzi oczywiście o dostawcze maszyny. Będziemy także testować maszyny rolnicze, wszystko, czy, co może się, co może się Wam przydać.
Wszystko, co nam wpadnie w ręce, tak krótko mówiąc.
<laughs> Dokładnie. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na całą pierwszą serię programu Pojemność dwa tysiące czterysta.
<laughs> Do zobaczenia.